Ze mną pani Małgorzata Ueyama, właścicielka fantastycznej restauracji WASABI SUSHI na Placu Piłsudskiego. Przed chwilą rozmawiałyśmy na temat restauracji, na temat kuchni i oczywiście przepysznego sushi. A teraz chciałam zapytać, jak pani trafiła do Klubu Integracji Europejskiej?
To był zupełnie przypadek, ponieważ uczestniczyłam w konferencji zupełnie niezwiązanej akurat z, z klubem, ale poznałam tam osobę, która w tym klubie uczestniczyła i no co tu dużo mówić, namówiła mnie, była bardzo aktywna i zresztą bardzo sympatyczna. Pomysł mi się też bardzo podobał, więc z przyjemnością wstąpiłam i, i, i poznaję właśnie nowych członków klubu, bo to jest, przyznaję, bardzo fajne w, w biznesie, że można poznawać innych ludzi, którzy no tak samo zajmują się biznesem, mają inne problemy, ale no tak samo mają mało czasu na takie wolne spędzanie czasu i, i poznawanie gdzieś indziej ludzi. Sposób jak dla mnie na kontakt z, z innymi osobami, z którymi przyjemnie można wypełnić czas. Nie
Czyli dzisiaj jest tak jakby wieczorek zapoznawczy.
Tak, dokładnie jest to dla mnie wieczór zapoznawczy z innymi członkami klubu, tak jak najbardziej.
Co tutaj będzie się działo lub czego będziemy mogli spróbować?
No oczywiście spró- spróbujemy naszego sushi, nie tylko, bo też przygotowałam specjalnie y, ciasta japońskie. Inspiruję się właśnie książkami japońskimi. Próbuję różnych rzeczy zrobić. Dzisiaj zrobiłam sernik o smaku zielonej herbaty. Natomiast będzie też muzyka na żywo. Jeszcze przyznam, nie wiem dokładnie jaka, ale za jakieś pół godziny powinna się pojawić dziewczyna, która będzie grała i mam nadzieję, że będzie się wszystkim podobało, będzie, będzie przyjemna zabawa. Ale mam też tort z okazji, powiedzmy, trzecich urodzin naszej restauracji. Mam nadzieję, że będzie się Państwu bardzo podobał, bo jest no, śliczny. <laughs> Także no, liczę na to, że będą wszyscy zadowoleni.
Na pewno tak będzie. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Z naszą właścicielką restauracji, z Małgosią, która na pewno ma bardzo wiele nam do powiedzenia. Ale przedtem jeszcze parę słów powie nasza y, Anetka, też donośnym głosem, żebyście wszyscy słyszeli.
O! Postaram się, także chciałam powitać wszystkich w imieniu zarządu Klubu Integracji Europejskiej na tym spotkaniu z cyklu Klubowicze Klubowiczom.
E, To jest drugie tego typu spotkanie. Właśnie chcielibyśmy, żebyśmy w ten sposób się poznawali, prezentowali, bo nie wszystkie firmy z klubu nie mają do tego możliwość, także jeśli ktoś chciałby w taki sposób zaprosić pozostałe osoby z klubu, członków klubu, zaprosić do swojej firmy, żeby pokazać, jak działa, jak funkcjonuje, kim jest, czym się zajmuje, zachęcamy, ponieważ właśnie ma to taką formułę, że zawsze z osobą zarządzającą, prowadzącą firmę przeprowadzamy wywiad, czyli mamy okazję właśnie dowiedzieć się jak najwięcej na temat firmy i jej prowadzenia.
Nie gadaj.
Dlatego i zawsze taki wywiad prowadzi nasza redaktor również magazynu Izabela Jarska. I chciałabym właśnie zaprosić do tego wywiadu z panią Małgorzatą Ueyamą, właścicielką restauracji Wasabi. I miłego wieczoru życzę.
Pani Małgorzato, widzę, że impreza się udała, goście zachwyceni, wszyscy zachwalają sushi, a ja jeszcze mam pytanie, bo restauracja nazywa się Wasabi. Czy z powstaniem tej nazwy jest związana jakaś ciekawa historia?
Ale mnie pani zaskoczyła. Z samym, samą nazwą nie, tylko wręcz z męką, kiedy się zastanawialiśmy, jak naprawdę nazwać restaurację, bo to wbrew pozorom nie jest proste. I no, taka najprostsze słowo, prawda, przynajmniej mi się kojarzące jako pierwsze z, właśnie z sushi, przez długi czas mi w ogóle nie przychodziło do głowy, więc pamiętam tą mękę twórczą. <laughs> Dużo bardziej mi za to utkwiło w pamięci dzień otwarcia naszej restauracji, kiedy po prostu zamknęliśmy po tym dniu otwarcia, a następnego dnia okazało się, że ochrona na szczęście uratowała nam restaurację przed spaleniem. I to, co ja tak klełam, robiąc restaurację, ponieważ mamy tu trzy systemy antypożarowe, czujki, różne tryskacze i tak dalej, tak strasznie klełam na to. To był moment, kiedy powiedziałam, Boże, jak dobrze, że ja te wszystkie instalacje zrobiłam. <laughs> Także to, to jest takie najbardziej, no, że pierwszego dnia mogliśmy od razu wszystko stracić, to, to niezapomniane przeżycie.
Na szczęście nie straciliście i spotykamy się w waszej świetnej restauracji po trzech latach działalności. Czy wybór tego miejsca, czyli Metropolitany w centrum Warszawy, był przypadkowy, czy tak planowaliście, y, aby tutaj znajdowała się wasza restauracja?
Ym, Może nieprzypadkowy, ale oczywiście zależało to od możliwości, które były w danym momencie. Ja około roku rozglądałam się za odpowiednim lokalem. Niektóre lokalizacje mi nie pasowały, w innych z kolei mi się nie udało, bo na przykład miałam już prawie dograne rozmowy w Złotych Tarasach, ale w ostatniej chwili coś, coś nam nie poszło.
Także taka wypadkowa, powiedzmy, możliwości i akurat okazji, która się nadarzyła, że, że mogliśmy tutaj przejąć ten lokal po innej firmie, która, no tak się zdarzyło, że, że po prostu przejęliśmy jej umowę najmu. Także miejsce jest bardzo ładne, natomiast wiąże się też z nim kłopot w postaci ciągłych wydarzeń, które się tu odbywają, nie zawsze dla mnie wygodnych, tak jak ostatni szczyt NATO, gdzie po prostu nie mieliśmy kompletnie możliwości dojazdu, co akurat no, nie jest dobre dla restauracji, ale poza tym no, miejsce jest rewelacyjne i no i cóż, no, mogę się tylko chwalić, że, że no, w centrum Warszawy spokojne miejsce i z czystym powietrzem przy parku.
Pani Małgorzato, jest czym się chwalić, bo restauracja wygląda fenomenalnie, no i oczywiście serwuje wyśmienite sushi i nie tylko. A jeżeli Wy chcecie się o tym przekonać, to zapraszamy Was do restauracji Wasabi na Plac Piłsudskiego. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Kochani, tak jak Wam obiecałam, dzisiejszy odcinek był niezwykle smakowity i mam nadzieję, że jeszcze nie raz zobaczymy się w tej restauracji. A Wam dziękuję za to, że byliście z nami i zapraszam na kolejne odcinki programu Warszawa w Obiektywie.